Ale dzień. Słoneczko świeci. No, Kapionowice są po prostu mega i mój nowy budyneczek, do którego zaraz będę musiał iść, ale przed tym sobie pogram może. Bo mi się w sumie tak w sumie chce, to ja nie będę nawet pytać. <laughs> Jest! Wygrałem grę! Dobra, to będę wyłączał i idę do mojego super duper budynku. Do mojego super duper budynku. Dobra, to ja wchodzę, a no i w sumie nie wiem, wchodzę. Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku z Minecrafta, widzowie. Stworzyliśmy budynek, mamy budyneczek i sobie teraz wchodzimy po schodach do no, tam. I tak się prezentuje nasze biuro i tutaj mamy całe Kapionowice, lampę, tutaj kamery muszą oczywiście być. No i no jakby było coś nie tak, to o, zniszczyłem alarm. Tutaj dam. No i się po prostu zaświeca, ale tutaj trzeba być bardzo ostrożnym, bo wystarczy tylko, że właśnie to... Łop. XD. <laughs> No, wystarczy, że tak zrobisz i już po Kapionowicach. Ale no widzowie, na szczęście, no ja jakoś przeżyłem, proszę nie pytać. To tak, widzowie, na początku to musimy znaleźć nową pracę, bo nie mamy w ogóle, widzowie, pracy i musimy też... Dostaliśmy nakaz, żeby zmienić skina. Mam go właśnie tutaj w poczcie, zaraz wam go pokażę. Mam, widzowie, i na 3, 4 otwieramy. 3, 4. Witam, tu biuro Urzędu Kapionowic. Mamy do pana sprawę. Okej, ciekawe jaką sprawę. Musi pan zmienić kolory, bo niestety nie można w Kapionowicach mieć takiego skina. Mix, chyba max, jeden kolor, chyba że pan opuści Kapionowice. Ale widzowie, no nie zmienimy chyba skina, chyba że opuścimy Kapionowice, a Kapionowice to bardzo, ale to bardzo fajne miasto, widzowie. A ja nie chcę, ale to nie chcę opuścić Kapionowic, chyba że zmienimy skina. A ja nie mogę, widzowie, zmienić, bo ale max jest jeden kolor. No po prostu, widzowie, nie będę mógł, widzowie, nie będę mógł.
Skończył się Kapionowice, a ja nie chcę koniec Kapionowic. Po prostu widzowie nie chcę. No patrzcie, jakie to wspaniałe miasto. No naprawdę. Nie chcę tego wszystkiego widzowie tracić, a teraz to mamy wybór. No na pewno. Widzowie, nie wiem, może tam coś jeszcze znajdę, bo widziałem, że u mnie w pracy jest list, a więc go też w sumie sobie sprawdzimy. Okej, widzowie, odebrałem i miasto do wybudowania z 9 wyświetleń. Ej, widzowie, za 9 wyświetleń możemy się przeprowadzić, no ale to są w końcu Kapionowice, to jest nasze miasto i bym musiał właśnie, co z Koko? On się przecież nie przeprowadzi sobie pizzę. Muszę zjeść. Koko! Przykro mi, ale muszę cię chyba zostawić. No nie chcę jej, widzowie, nie chcę jej zostawiać. No ale musimy, a nie chcę. Ech, przykro mi, Koko. <laughs> Musisz tu zostać. Jako dzielny pies. Wrócę. Obiecuję. Okej, widzowie, już trochę sobie tak idę, no ale dalej jest źle. Mam sobie jabłko wziąłem i tu jest jakiś domek. Nie wiem, bo jest mega, mega zimno, a zaraz widziałem, to zaraz ma padać śnieg. Mamy, widzowie, śnieg, pada, jest tak zimno, ale tutaj mamy jakiś dom i tu jest pusto. Wow, nikogo nie ma, ale nie wiem, po prostu chyba wracam, a jest strasznie zimno. Może tu tam przenocował. Nie wiem, wracam szybko. Albo nie, tam zostanę i do zobaczenia w następnym dniu. <laughs> Widzowie, zacząłem płakać, bo nie ma już Wojanowic w tle. Patrzcie, jak daleko jesteśmy. Kupiłem mapę i no nie widać nic. I tutaj będziemy mieli Kapionowice. Idę pozbierać materiały i się <laughs> zobaczymy, jak zbuduję domek. Okej, widzowie, już wszystko zrobione. Tak się prezentuje nasz dom. Kamery tutaj dałem, mamy komputer, bo dużo rzeczy no spakowałem, ale zapomniałem wam o tym powiedzieć. Moi widzowie, teraz będziemy sami. Najbardziej mi żal Koko, nawet Kapionowic mi nie jest tak żal, tylko najbardziej, widzowie, Koko. Pewnie, no mam w planach, aby się włamać na Kapionowice i do niej pójść, ale przed tym musimy się przebrać. A co prawda tutaj mamy szafkę z ubraniami, więc Chyba coś pokombinuję. Efekt końcowy wyszedł. Uwaga, uwaga. Taki wyglądam. Sobie dokleiłem włosy jeszcze. Zmienimy głos, no i pójdziemy po Koko, aby sobie tutaj z nami zamieszkała. Tylko że może najpierw niech minie ta burza i wtedy sobie pójdziemy, więc widzimy się już w Kapionowicach. Kapionowice, Kapionowice. Dobra. Jestem w Kapionowicach, teraz tylko się po cichu tu dostać. Dobra, mam nadzieję, że Niobek mnie nie zauważy. Dobra. Niubek nie musi wychodzić z Wojanowic, ale ja musiałem drzwi nie zamknąłem i ja nie mogę. Dobra, lecę szybko. Koko. Koko, wiem, że mnie nie rozpoznajesz, ale chodź. Chodź, Koko. Nie jest taki, proszę cię. U. Chodź. Czuję się tu w miarę. Jeszcze noc się zbliża, ja nie mogę tu. Chodź, Koko, szybko. Przed nocą. Czekaj, smycz. Idę po smycz do domu i idziemy do domu. Dobra, widzowie, jestem już. Sobie jeszcze wziąłem dwie skrzynki, aby gdzie... Dobra, mamy Koko. Chodź, Koko, i damy gdzieś sobie te dwie skrzynki. Ja w ogóle stroju nie zamknąłem. Dobra. Mamy, widzowie, Koko, Koko tu niech sobie usiądzie. No i teraz, widzowie, jest pytanie, gdzie by sobie te dwie skrzynki dam sobie tutaj smycz, mapa i jabłko. I co, widzowie, tak się prezentuje nasz przyjemny domek jeszcze. Go będziemy bardziej ulepszać, się przebieraj dam tu jakieś. Dobra, widzowie, przebrałem się, zrobiłem oświetlenie i trafiliśmy coś na zimną pogodę, bo w sumie zaczyna się jesień i teraz będzie, widzowie, no, trzeba stworzyć nowe Kapionowice, widzowie. Co nie, Koko? Jako pierwsi my jesteśmy my, druga jest Koko. No i następny, nie, trzeba też pogadać z Niubkiem, żeby... No, spróbujemy go przekonać, żeby również opuścił Kapionowice, chociaż to dla niego nie będzie najłatwiej, bo on się tam też, widzowie, urodził, ale no, ja też się, widzowie, w sumie tam urodziłem. No a, no, jak widzicie, mieszkamy teraz w jakiejś małej, bardzo małej budce. Mamy tylko cyk, tutaj nie wiem, czy nawet telewizor się nie odpala.
Zegar mi dzwoni. Jezus! O, przepraszam, Coca-Cola. No, ale to nie jest w sumie czas na żarty. To naprawdę. O kurde, jest burza. To naprawdę, no. Smutno mi, widzowie, trochę, że to się tak pokończyło. Ale no cóż, tak musiało być. Do zobaczenia w następnym odcinku. I teraz ja i Kokule się żegnamy. Elo.